dziesiątego października w Galerii Na Skrzydłach w Przeciszowie odbywa się wernisaż wystawy Błędne ogniki Iryny Malińskiej. Artystka studiowała design na Rosyjskim Państwowym Socjalnym Uniwersytecie w Moskwie oraz ilustracje książkowe na studiach licencjackich w Teodozji. Panią Irinę gościmy w Przeciszowie kolejny raz, gdyż brała już udział w plenerze malarskim w naszej gminie. Błędne ogniki to tytuł wystawy, z którą gości Pani w Galerii Na Skrzydłach. Cóż to za ogniki i dlaczego błędne?
E, No, błędne ogniki, dlatego że mi się bardzo kojarzą z bajką, a ja raczej idę w takim bajkowym stylu. E, lubię tworzyć bajkę, bo ja uważam, że my na co dzień mamy trochę taką szarą rzeczywistość, a te, ten świat bajkowy to człowiek może sam sobie wymyślić cokolwiek. No i zresztą jeszcze te ogniki. Ja mieszkam w Kudowie Zdroju i mieszkam w samym sercu, e, w samym sercu Kudowy i, że tak powiem, w lesie, w parku zdrojowym. I obserwuję latem świetlików. Przepiękne zjawisko. Te świetliki czasem trafiają do mnie do domu <laughs> i stąd u mnie się pojawił taki pomysł, żeby, że można namalować takie obrazy w jakimś takim z tymi e, ognikami, ze świetlikami. Zresztą ostatnio to dość dużo i dość często się u mnie to pojawia. Dla mnie to jest takim symbolem tej bajki, tej wolności i tej trochę, tego trochę takiego bajkowego światu, do którego zapraszam każdego. Każdy może sobie stworzyć ten bajkowy świat.
Jaką techniką powstały te prace?
E, Technika, technicznie, no to tak, ja pracuję w bardzo różnych kierunkach. Przeważnie ja lubię malować farbami olejnymi, lecz trochę ostatnio poszłam w zupełnie w innym kierunku. E, Zajęłam się rękodziełem, a raczej to takim zabawkarstwem. E, Stworzyłam swoją małą kolekcję lalek. To coś z rodzaju takiej Baby Jagi, dlatego zapraszam do Kudowy Zdroju, do e, ośrodka wypoczynkowego Orion, gdzie można będzie na stałe zobaczyć moją wystawę lalek. I e, też to będzie taki świat e, bajkowy. E, Baba Jaga jest dość takim nietypowym personażem i zresztą nie zawsze jest jakimś złym personażem. No i w sumie jeszcze pracuję w kierunku takiej rzeźby, takiego rękodzieła. Tworzę figurki i moje krzywe domy z masy plastycznej i również z papier-mâché. Także tu jest wszystko. Maluję wszystkimi farbami, które mi się tylko da i moim hasłem jest nic nie wyrzucamy. <laughs>
Wiemy, że pani pisze też wiersze. Jaką tematykę porusza pani najczęściej?
No, a propos wierszy, no to mogę powiedzieć tak, że bardziej ja idę w trochę taką, wchodzę w filozofię. To są różne, skomplikowane tematy. Muszę przyznać, że jeżeli ja maluję albo tworzę jakieś rękodzieło, no to wtedy, wtedy, wtedy nie piszę, bo tego się nie da połączyć. Ja muszę być wypoczęta i muszę, muszę, muszę po prostu odciąć się od tego całego światu i zanurzyć się w świat poezji. Ale zresztą może i to będzie taka ciekawostka, że moje obrazy są bajkowe, kolorowe i no, ja, ja odbieram jako pozytywne. No, wiersze trochę, trochę są skomplikowane, i no, ale może w, tym, w tej różnicy jest coś, coś ciekawego.
Mieszka pani w Kudowie Zdroju. Co zachwyca panią w Sudetach?
Ja ogólnie ja bardzo kocham górę. Zresztą ja chcę powiedzieć, że kocham każdą miejscowość, a Polska jest przepiękna. Gdziekolwiek bym nie była, to naprawdę ja potrafię sobie znaleźć jakieś miejsce, w którym ja widzę dużo motywacji. Mnie każde miejsce motywuje do, do tego, żeby stworzyć jakąś ciekawą pracę. Odbieram miejsca wyłącznie tylko jak wyczuwam to miejsce, na jakieś uczucie, jakie emocje wywołuje to miejsce. No ale góry to dla mnie to jest, góry dla mnie są taką jedną wielką ładowarką, od której potrafię wziąć sobie potężną energię dla twórczości.